Obecnie w Euro Truck Simulator dwa i w American Truck Simulator mamy jedną porę roku, wieczne lato i kilka opcji pogodowych. Może być słonecznie, może wystąpić większe lub mniejsze zachmurzenie i może padać deszcz, mniej lub bardziej obfity, czasem nawet pseudoburze, mniejsza z tym. W planach S C S Software jest plan, aby do obu gier któregoś dnia zostały dodane pory roku, a wraz z nimi mogą pojawić się dodatkowe opcje pogodowe. O tym wszystkim będzie dzisiejszy film. Zapraszam. Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Pory roku i większa rozbudowa aspektów pogodowych jest jedną z najbardziej wyczekiwanych nowości przez graczy, a samo S C S Software ma w swoich planach dodać je do obu gier. Do tej pory, jeśli chcieliśmy poczuć na przykład zimową atmosferę, musieliśmy zainstalować do tego odpowiednią modyfikację. A jak mogą wyglądać pory roku zrobione przez czeskie studio? Na pewno do obecnego lata powinny zostać dodane pozostałe pory roku, czyli jesień, zima i wiosna. Oczywiście powinny też się znaleźć pośrednie pory występujące między poszczególnymi głównymi porami roku. Zatem raczej będziemy mieli główny podział na astronomiczne pory roku, ale z fenologicznymi elementami, czyli z przejściami między porami roku. Nie muszę chyba mówić, jak powinny wyglądać poszczególne pory roku, bo każdy chyba wie, że każda z nich charakteryzuje się na własny sposób, ale problemem może być fakt, że nie w każdym kraju każda pora roku wygląda tak samo, a obecnie w Euro Truck Simulator dwa czy też w American Truck Simulator, łącząc wszystkie dodatki z podstawką, mamy tereny wysoko na północy i na południu, a ze względu na różnicę temperatur pory roku między północnymi terenami a południowymi różnią się. Zwłaszcza w okresie zimowym, gdzie na północy zazwyczaj jest więcej śniegu, a na południu jest go mało albo w ogóle go nie ma. Ale wiadomo, jaki ostatnio jest klimat i nawet w takiej Szwecji, gdzie miał odbyć się zimowy rajd, nie było śniegu, osoby zainteresowane tematem będą wiedziały, o co chodzi. Fakt jest taki, że S C S będzie musiało odpowiednio dostosować te pory roku do poszczególnych regionów. Możliwe, że do tej sprawy wykorzystają obecną w grze temperaturę powietrza, która wyświetla się na wyświetlaczu w ciężarówkach, a która jest różna między regionami północnymi a południowymi o tej samej porze. Albo kto wie, może zdecydują się na wprowadzenie realnych temperatur dzięki synchronizacji danych z odpowiednich stron i dzięki temu za sprawą dobrze napisanego programu sama gra będzie wczytywać odpowiednią porę na bazie realnych danych z realnego świata. Opcji na pewno mają kilka. Jednak to wszystko będzie bazować na podobnym działaniu, jak i z obecnymi modyfikacjami na pory roku. Po prostu będą wczytywać się odpowiednie tekstury i odpowiednie schematy na, na konkretną porę roku, więc tutaj problemu raczej nie będzie, ale będzie przy czymś innym. Konkretniej może wystąpić problem z systemem zmian czy też długości pór roku. Opcji jest kilka i każda ma swoje wady i zalety.
Pierwsza opcja będzie zależna od realnego kalendarza i może to działać w podobny sposób, jaki jest między innymi w Fernbus Coach Simulator, w którym przed rozpoczęciem trasy wybieramy konkretną datę i godzinę, przez co wczytują się odpowiednie tekstury i schematy, które są przypisane konkretnej porze roku, zależnej od danego podziału czasowego. W takim Euro Truck Simulator dwa może być podobnie, gra może zbierać informacje o dacie dzięki synchronizacji z kalendarza systemowego i grając na przykład w styczniu, gra wczyta zimę. Jednak ta opcja ma mniejsze szanse niż następna ze względu na fakt, że w Fernbus Coach Simulator rozgrywka polega na tym, że na konkretną trasę wybieramy odpowiednią datę z odpowiednią opcją pogodową. W Euro Truck Simulator dwa rozgrywka działa cały czas na danym profilu, także z takim wyborem dziwne by to było, gdzie po na przykład paru miesiącach niegrania na danym profilu, gdzie było lato, wracamy w zimie i nagle wszystko się zmienia przez chyba bardzo długą pauzę. Problemem też może być fakt, że te pory będą zależne od realnego świata. Części osób będzie to pasować, części nie, więc w tym przypadku raczej będzie można wybrać, czy ma być realna synchronizacja, czy według wyboru. Druga opcja będzie zależna od dni w samej grze. Możliwe, że z opcją wyboru, ile dana pora roku ma trwać. Ta opcja ma większe prawdopodobieństwo, że będzie tą wybraną opcją, ze względu jednak na lepszą integrację z grą i taki wybór po prostu lepiej będzie działać z charakterystyką upływu dni na danym profilu. Trzecia opcja to zwykły wybór w opcjach gry, niezbyt realny i przy takiej opcji takie pory raczej stanowiłyby tylko element widokowy, nie mający większego wpływu na rozgrywkę. I można powiedzieć, że jest jeszcze czwarta opcja, która pozwoliłaby na dowolny wybór jednej z trzech poprzednich opcji. Oczywiście może też pojawić się inna opcja. To wszystko zależy od podejścia studia do tego pomysłu. Ale tak jak wcześniej mówiłem, na pewno musi zostać ogarnięta odpowiednia forma przejść między porami roku, żeby nie dochodziło do sytuacji, gdzie na przykład idziemy na pauzę latem, a po wstaniu widzimy zaawansowaną jesień. Same pory roku będą podzielone astronomicznie, ale wrażenia powinny być fenologiczne, z widocznymi przejściami. Każda pora roku powinna być odpowiednio przygotowana, bo to nie tylko zmiana tekstur, ale też inne działania fizyki gry, zwłaszcza w okresie zimowym, czy też różne opcje pogodowe, jak padający śnieg, mgła, która tak jakby zniknęła z Euro Truck Simulator dwa i tak dalej. Zapewne każdy z Was już widzi te zasypane drogi, odśnieżane przez odpowiednie samochody A I, a kiedy ich nie ma, to robi się ślisko, będzie trzeba założyć łańcuchy na opony w najgorszym przypadku i tym podobne. Ale spokojnie, pamiętajmy, że to S C S Software pracuje nad tymi grami, także wątpię, że takie innowacje pojawią się. Jak chociaż przy złej pogodzie w zimie będzie ślisko, to będzie już jakiś pozytyw. Nie oznacza to, że nie chciałbym większego urozmaicenia w tej kwestii, Ale jednak jestem realistą. Ale takie aspekty pogodowe jak opady śniegu, realne burze, bardziej obfite opady deszczu, mgła czy nawet burze piaskowe, o których nawet S C S wspominało, powinny się pojawić przynajmniej jako aspekt tylko widokowy. Kto wie, może wyobraźnia Czechów sięga nawet dodania trąb powietrznych, które wpłyną na na przykład zamknięte drogi i będą kolejną przyczyną do funkcji objazdów. Fakt jest taki, że to, co może pojawić się, czy będą to podstawowe rzeczy typu tekstury, schematy i kilka dodatków pogodowych, czy do tego zostaną dodane jeszcze bardziej zaawansowane opcje, to zależy od momentu, kiedy S C S będzie chciało dodać te nowości. Możliwe, że im dłużej będziemy czekać, tym większe prawdopodobieństwo, że te wszystkie nowości będą bardziej zaawansowane jak na poziom obu gier i bardziej dopracowane. Bo możliwe, że dzięki temu dłuższemu czasu studio ogarnie bardziej kwestie techniczne swoich gier, przez co bardziej zaawansowane opcje pogodowe będą miały lepsze wejście do gier i będą lepiej się sprawować, no i po prostu będą dostępne. Wszystko zależy też od długości wsparcia obu gier, ale o tym temacie powiem kiedyś indziej, w niedalekiej przyszłości. Może też się tak zdarzyć, że wszystko będzie stopniowo dodawane, tak jak to było przy na przykład rozwoju DirectX jedenaście i nowym silniku dźwiękowym F-Mod, czy przy rozbudowie Niemiec, która powinna być już dawno zakończona. S C S Software wspominało, że pojawiły się przemyślenia, że takie pory mogą pojawić się przy wydarzeniach World of Trucks, czyli przy bożonarodzeniowym wydarzeniu mógłby okresowo pojawić się śnieg. Byłby to pewien wstęp do późniejszego dodania pełnych pór roku, no i oznaczałoby to, że ta cała nowość pór roku i nowych systemów pogodowych byłaby po prostu stopniowo dodawana i z czasem bardziej rozwijana. Ale jak to oczywiście wszystko wyjdzie, no to na to będziemy musieli oczywiście jeszcze pewnie poczekać, bo jak to bywa przy takich nowościach, data premiery to jest S C S Soon, chociaż przy tym można dopisać, że któregoś dnia to ma się po prostu pojawić, bo to są słowa S C S Software, a skoro studio coś obiecuje, no to warto ich brać za słowo, bo jak nie, no to czasami trzeba ich z tego potem rozliczyć odpowiednio, no ale fakt pozostaje taki, że kiedyś to ma się pojawić i tyle. A jak oczywiście kiedyś pojawi się jakaś informacja na ten czy inny temat, to pamiętajcie, że u mnie taką informację też znajdziecie. A jeśli chodzi o ten dzisiejszy film, to by było na tyle. Dajcie znać, co uważacie o tym pomyśle. Chcielibyście zobaczyć pory roku w grach od S C S Software? Macie już dość instalowania tych modyfikacji? A może czekacie na jakieś inne nowości? Dajcie oczywiście o tym znać w komentarzu. I jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle, a więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.